Obiecałem, że nagram film, jak zrobić własny box Pokemon T C G. Zrobiłem cztery pudełka. Tak wygląda boksik po Annihilape E X. Tutaj widzimy trzy boosterki z ery Scarlet and Violet. Jeden boosterek właśnie przygotowany przeze mnie. Trzy karty zwykłe tam holo lub reverse holo. No i nasza wizytówka. Tak wygląda właśnie boksik. Ten mały. To jest ten box po Arceusie. Tak wygląda. Cztery boosterki, z czego jeden jest nasz. Karta Pikachu z McDonalda i dwie monety. A tu wjechał boksik po Motorozaurze E X. Tu miała być karta Jumbo, ale niestety no jej nie ma, bo już nie miałem drugiej nadmiarowej. I mamy cztery boosterki, z czego jeden jest od nas. No i boksik po Pikachu z Crown Zenith i tutaj właśnie karta Jumbo do tego boksika została dołączona. No i cztery boosterki, powinno być pięć, ale dałem cztery boostery, także przepraszam, nie będę już tego boksa otwierał, już niech tak zostanie. Co ja mam zrobić, słuchajcie, z tymi boksami, bo ja nie wiem, co ja mam zrobić. Ja bym się ich z chęcią pozbył.
Daj mi je!
O, Milena wróciła z, z dworu. Który chcesz boksik? Wybieraj.
Jakie są?
Takie są, do wyboru, do koloru. No wybierz sobie jeden.
Taki z... Okej, wezmę te dwa.
A te dwa rozdamy. Także Milenka przechwytuje te dwa boksy. Proszę bardzo.
Dzięki.
To jest na Dzień Dziecka od taty. Ale dopiero otworzysz Dzień Dziecka. Mama, chowaj to. Do tego będzie nam potrzebny pusty zestaw, ale uwaga, nie może być rozerwany i naderwany z żadnej ze stron. Powinien być delikatnie otworzony, żeby po prostu umożliwić sklejenie na nowo takiego boksa. Wyciągamy zawartość i ten plastik też powinien być w komplecie, czyli powinna być, powinien być spód, powinna być góra i powinna być też ta zaślepka. Ale to jest na razie nam niepotrzebne, odstawiamy. I teraz najważniejsze, musimy delikatnie rozciąć te pudełko po to, żeby potem je na nowo skleić, ale wywleczone na drugą stronę. I teraz to zrobimy. I to musimy zrobić, słuchajcie, bardzo delikatnie.
To w ogóle bez ciaczkę zrobi.
O, mamy jedną stronę już rozciętą i teraz musimy rozciąć tą stronę. I tak samo, delikatnie. Ok.
I mamy już, słuchajcie, kartonik rozcięty. I teraz możemy wywlec to na drugą stronę. Kiedyś na Z P tach, pamiętacie, robiło się też podobne takie kształty. Albo w sklepach kupowało się kiedyś takie kartonowe czołgi do sklejania właśnie, bo niestety, ale mm, kiedyś nie było tylu fajnych plastikowych modeli do sklejania jak dzisiaj, więc sklejało się papierowe modele. Boksik mamy już złożony i teraz możemy go sklejać. Czyli tak, kleimy tutaj. Tutaj odradzam stosowanie kleju wikolowego. W sensie jak klej wikolowy wysycha, woda paruje, to wtedy robią się odkształcenia. Od razu tego boksa nie zrobimy, bo musimy zaczekać, aż po prostu klej nam wyschnie. Na szczęście klej do papieru schnie szybko, ale musimy nadzorować, żeby nam ten papier po prostu się nie odkleił, bo to jest gruby karton. Wąską część po prostu musimy pilnować, żeby nam się tutaj nie odlepiała, bo ta szersza strona tutaj, to ona się ładnie związała. I to jest w zasadzie cała ta najtrudniejsza rzecz. Pudełka zostały już zlepione. Tu mamy jedno pudełeczko, tu mamy drugie pudełeczko, mamy trzecie pudełeczko, o tak, i czwarte pudełeczko. Także mamy cztery pudełka i z tych pudełek będziemy teraz właśnie przygotowywać zestaw do tego, żeby był gotowy na oklejenie naklejkami. Bierzemy boosterki, kładziemy jeden, drugi, tutaj trzeci i paradoks, a i nie, jeden będzie tutaj, o, mój, prawda? Także macie jeden boosterek prosto ode mnie. Tu się nie spodziewajcie jakichś dropów, to jest bardziej po prostu taki symboliczny boosterek kosmetycznie dodany do tego zestawu. Mamy kartę Jumbo już przygotowaną tutaj i jeszcze wizytówka leci też do tego zestawu. A poczyniłem pewne kroki, mamy wizytówki właśnie już swoje. I tutaj musimy umieścić dwie karty jakieś. No i tutaj wrzucam Golispoda Holo i C-Titana w hologramie takim z McDonalda. Do tego kodzik do Pokemon Live i kodzik do Pokemon Go gry. Zamykamy wypraskę. Dobra. Mhm. I wszystko jest pięknie zamknięte. Teraz Wypraska leci do boksika. Boksik już zrobiony. I boksik będzie po prostu klejony. No niestety skończył mi się klej do kartek ten szkolny, więc <laughs> będziemy kleić Budaprenem. Te dwa boksy lecą do Was. A jakie są zasady tego konkursu? Zasubskrybuj nasz kanał, zostaw lajka i napisz komentarz. A co ma być w komentarzu?
To, to e, po prostu w tym konkursie może być, e, że się zbuduje Pokemona z Lego, no i się wysyła zdjęcie jego. No i ten Pokemon, który będzie wy- wyglądał najciekawiej ze wszystkich, ten wygrywa.
O, Milena ma jednak lepszą wyobraźnię niż tatuś.
I będą, i będą dwa, i będą dwa miejsca za wyludnienie, no i będzie pierwsze miejsce, no i będzie też wyludnienie.
Dobrze.
No i będą tylko, no i, no, no a osoby, które przegrają, dostaną małe paczuszki.
Słyszeliście? Super, Milenko, naprawdę to jest boski pomysł, naprawdę świetny, lepszy bym, lepszego bym nie wymyślił. Słuchajcie, no to pomysł, pomysł na konkurs jest taki.
Na pewno wiele osób się zgłosi.
Zróbcie z klocków Lego, to nie muszą być Lego, to może być odpowiednik klocków Lego. Chodzi o to, żebyście z klocków zbudowali jakiegoś Pokemona, zróbcie zdjęcie, wyślijcie go do nas na maila. Maila macie podanego w opisie naszego kanału. Wyślecie nam te maile, my ocenimy wasze prace. Pierwsze miejsce, w sumie no nie wiem, no dobra, no niech będzie, że pierwsze miejsce to jest ten box z, z kartą Jumbo.
No bo to jest karta Jumbo.
W drugim też, też miała być karta Jumbo, ale są naklejki. Ten boksik zajmuje drugie miejsce. Także dwa boksy lecą do widzów. Zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie, a wy nie wyrzucajcie wszystkich boksów.
Chyba, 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 chyba.
Delikatnie je otwierajcie i jeżeli chcecie komuś zrobić bliskiemu lub znajomemu prezent, to właśnie tak jak pokazałem na tym filmie, przygotujcie to wszystko, to nie jest trudne i naprawdę możecie zaskoczyć swoją rodzinę albo znajomych.
Tak, robimy walkę ten box kontra ten box.
Dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się!